Numer 15. Obraz Mona Lisy przez kilka lat wisiał w sypialni Napoleona. Ciekawe, czy z takim widokiem rano łatwiej mu było wstać do pracy. Numer 14. Pszczoły komunikują się tańcem, aby informować inne pszczoły o źródłach pożywienia. Numer 13. Środkowy palec Galileusza jest przechowywany w Muzeum Nauki we Florencji. Numer 12. Kameleon może patrzeć w dwie różne strony jednocześnie. Numer 11. Misie koala potrafią spać nawet 20 godzin w ciągu dnia. Numer 10. Karaluch może żyć kilka tygodni bez głowy. Napisz w komentarzu, ile dni byś wytrzymał. Numer 9. Niewielka pchła jest w stanie skoczyć na wysokość o 200 razy większą niż ona sama. Numer 8. Koala nie piją wody, bo dostarczają jej wystarczająco z soczystych liści eukaliptusa. Numer 7. Szympans jest w stanie grać w popularną grę papier, kamień, nożyce. Numer 6. Na każdego człowieka na świecie przypada około 1,6 miliona mrówek. Numer 5. W wysokogórskich lasach Nepalu występują gigantyczne pszczoły. Ich długość może wynosić do 2,5 cm. Numer 4. Ostatnie słowa, które wypowiedział Albert Einstein, są nieznane, ponieważ wypowiedział je po niemiecku do pielęgniarki, która nie znała tego języka. Numer 3. Wyspy Wielkanocne były nazwane na cześć znalezienia ich w Wielkanoc w 1722 roku. Numer 2. Długość DNA w każdej komórce naszego ciała wynosi około 2 metrów. Numer 1. Tylko 2% ludności na Ziemi posiada naturalnie zielone oczy.